Serdecznie Państwa witamy na Święcie Lubuskiej Przedsiębiorczości.
Wielkie wydarzenie gospodarcze w naszym województwie, a nawet poza województwem. Piękna frekwencja. Taki osiągnęliśmy efekt synergii, gdzie członkowie Izby, mając wiedzę, że będą inne firmy, klienci banku, liczniej przybyli i z kolei klienci firmy, wiedząc, że będzie kontakt z Izbą, samorządem gospodarczym, także liczniej przybyli i to nam dało rzeczywiście dodaną wartość. Myślę, że też nagrody bezdyskusyjnie przyznane najlepszym firmom. Troszkę ich było mniej, ale czasy wiemy, trudne mamy i byliśmy mimo wszystko pozytywnie zaskoczeni, że, że w tak trudnych czasach no, te czterdzieści firm się zgłosiło. Jak zawsze są jakieś też i plusy, i minusy. No może trochę mało osób z władz wojewódzkich nas wysłuchało tym razem, no ale to taki czas. Ja mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie lepiej.
Ta nagroda dla nas na pewno wielkie wyróżnienie, to na pewno duży wiatr w żagle, duża dawka paliwa do naszej rakiety i dzięki tej nagrodzie jestem pewien, że dokonamy jeszcze większych rzeczy. To tak naprawdę początek naszego rozwoju. Dla nas branża O Z E jest branżą przyszłości i branżą, w której nie widać końca, a dopiero jesteśmy na samym początku wielkiej ekotransformacji na całym świecie.
Uroczystość jak co roku, bo jesteśmy co roku zapraszani. Bardzo przyjemna, bardzo dużo gości, bardzo dużo znajomych przedsiębiorców, także dziękuję przede wszystkim za zaproszenie. Wszystkie prace, które prowadzimy dotychczas, jak i wcześniej, oparte są o innowacje zarówno w naszym przedsiębiorstwie, jak i u naszych kontrahentów, z którymi współpracujemy dla sektora rolno-spożywczego. W imieniu swoim, jak i wszystkich współpracowników naszej spółki chcieliśmy również serdecznie podziękować za to wyróżnienie, które dzisiaj odebraliśmy podczas dzisiejszej gali.
To jest uznanie dla tego, co robi zespół Kostrzyńskiej Fabryki. Fabryka Kostrzyńska to jest od ponad prawie siedemdziesięciu lat częścią e, ziemi lubuskiej i to pokazuje, że to, co robimy, to jest docenione przez kapitułę.
Dzisiaj trzeba sobie powiedzieć uczciwie, ten rak, który toczy naszą gospodarkę, czytaj inflacja, jest, obiektywnie rzecz biorąc, oni będą potrzebować mocnego wsparcia i finansowego, i moralnego. Dzisiaj przedsiębiorcy dla mnie to są bohaterowie dwudziestego pierwszego wieku, bo wiem, jaka jest ciężka sytuacja. Dzisiaj jest taki czas, że wszyscy ręce na pokład i trzeba pomagać.